Zadbaj o zdrowie i kondycję. Wybierz sklep K F D kropka P L.
Jedziemy na trening, z czego na pewno nie byłby zadowolony mój trener, bo dzisiaj miałem zakaz totalny. Miałem zakaz totalny wczoraj yy, i miałem zakaz totalny dzisiaj, żeby robić jakikolwiek wysiłek fizyczny, ale że bankowo nie mam teścia w normie i mnie nosi, no to ja jadę do Patrycjusza Wróblewskiego, mojego bardzo dobrego kolegi, jednocześnie mistrza Polski, na taki rozruchowy trening. Myślę, że pod przewodnictwem właśnie Patryka, bo on ma też ciekawe patenty na trening, a i przetrenujemy sobie należycie jakąś partię mięśniową. To już jest dla mnie luz, więc po zakończonym wysiłku fizycznym udamy się na strawę do pobliskiej tawerny i myślę, że zapodamy sobie bardzo dużą ilość sushi, żeby jutro wstać nawodnionym jak oponka Michelin i e, wozić się z większymi obwodami w bicepsie, myśląc, że się jest fajnym. Dawno się nie widziałem z Patrycjuszem, jakieś dwa tygodnie, i się za nim bardzo stęskniłem. A już nie mówiąc o treningu, bo już nie pamiętam kiedy, kiedy z nim ostatnio robiłem trening, kurczę. A poznaliśmy się dziesięć lat temu, robiąc y, taki kurs y, instruktorski na A W F-ie jeszcze. I od razu byliśmy razem w parze. Ja miałem wtedy dwadzieścia lat, Patrycjusz chyba dwadzieścia sześć. No już był dla mnie dobrze przytyrany, a ja wtedy zaczynałem przygotowania do pierwszych zawodów. Przymierzałem się do przygotowań do pierwszych zawodów. I pamiętam, jak piłem jakąś maślankę czekoladową, myśląc, że tam jest białko. I Patrycjusz mówił, ty, a to, to chyba nie jest czyste białko, tego chyba już nie powinieneś pić, jak się szykujesz do zawodów. Czyli już wtedy wiedział lepiej, ja jeszcze nie do końca kumałem, no ale pamiętam takie, takie anegdotki, anegdotki. Gratulacje! Ile ważyłeś na starcie? sto pięć. Więcej niż wystarczy.
Czyli bardziej nabiło, nie?
Co?
Czyli bardziej nabiło to ładowanie.
No, tak. Tylko że głuchy mi kazał trzy razy, trzy razy tyle zjeść. Ja pomacham może, zrobię to co ty, tylko że delikatnie.
Znaczy ja, ja ty wiesz, ja też robię takie na siedemdziesiąt procent, która te treningi moje, nie?
No, no, no.
No bo ja mam przecież cały czas jeszcze po tym tym, po tej kontuzji to już tak wiesz, to nie jest sto procent, co nie?
Minimalnie po jednym ćwiczeniu, nawet na biceps, triceps. No, tak żeby rozruszać, ale muszę zrobić już aeroby, bo czuję. Pół godzinki. Muszę za, e, zamknąć swoją szafeczkę z Active Labu, tak jak zamknąłem Dodge'a, którego mi Active Lab kupił. Wszystko mi Active Lab kupuje. To tutaj z Patrycjuszem dzisiaj walczymy na ulicy Spiskiej, taka stara, bardzo stara, można powiedzieć wręcz hardkorowa siłka.
Trenujemy obydwoje lekko, bo ja wiadomo jestem po zawodach, więc mogę sobie coś uszkodzić. No a Patryk sobie jakiś czas temu uszkodził i się teraz rehabilituje.
No, pod koniec, znaczy to w sumie na początku stycznia miałem taki defekt, wywróciłem się, zerwałem cały triceps, cały przyczep, mięśnie się całe pozrywały, popruły. Także cztery miesiące byłem bez treningów, teraz jestem w drugim miesiącu dopiero y, treningów, szósty tydzień mi minął, teraz się zaczyna siódmy tydzień. No co, też treningi nie są jeszcze takie w stu procentach, można powiedzieć takie w osiemdziesięciu procentach na tyle, ile teraz sobie mogę pozwolić. No i tyle, no, z Michałem się zrobimy plecy, sobie obydwoje, że tak powiem, najsłabsza nasza grupa, jego i moja. Także akurat to się fajnie składa, sobie zrobimy, też nie za mocno, zrobimy na wyciągach. Będziemy sobie spinać po prostu te mięśnie dobrze i tyle, nie będziemy po prostu walczyć z klamotami, tylko po prostu skupimy się na dobrej technice i tyle.
Tak, a po wszystkim machniemy e, cardio, bo ja tak naprawdę czuję, że bardziej chce mi się zrobić cardio niż trening siłowy. A następnie dołączy do nas e, Patryk Górecki i pójdziemy sobie coś zjeść dobrego. No, jakieś sushi, coś takiego, nie?
Pod klatę ściągania to zrobimy z wyciągiem pionowym, nie? I to włączymy, później coś tam, coś wiesz.
A zrobilibyśmy nachwytem do... tam?
Tam możemy zrobić na chwyt, nie?
Możemy.
Można bok, tam na, wiesz. Ja już miałem tyle takich kontuzji, że już y, mi przeszła faza na klamoty. Także ja już sobie tam, może nie dużo, ale jak na mnie to tam było trochę, sobie podźwigałem i teraz noszę tego brzemię. Także teraz się skupiam bardziej na ćwiczeniach izolowanych, bardziej izometrycznych, dopięcia. Także generalnie moja uwaga teraz skupiona jest na tym niż na klamotach.
I takie podejście powinno występować e, u osób, które po prostu długo już są na siłowni, które mają już jakiś staż, ponieważ e, drogi pobudzania umięśnienia i wzrostu umięśnienia nie polegają tylko na tym, że się targa wielkie ciężary. Jeżeli ktoś już umie czuć dobrze mięsień i go dopinać, to wcale tam nie trzeba e, nie wiadomo jakich klamotów. E, to prawie działa jak taki typowy hammer pod chwytem, gdzie trajektoria ruchu jest bardziej anatomiczna, jest po łuku, a nie w pionie w poziomie. No, ja bym tego nie wymyślił, no ale tu jest trochę większy staż.
No, już na tej siłowni zaczynałem w dziewięćdziesiątym siódmym roku, także troszeczkę już minęło latek. Siłownia tam sprzęt się zmienił, a ludzie zostali. Ci co zostali. <laughs>
No ale to jest fajny klimat. E, tak, ja już kiedyś o tym mówiłem, że ja najbardziej chyba lubię tego typu siłownię właśnie.
Czuję, że lewa ręka nie nadąża za prawą, że prawa jeszcze ma zapas, a lewa po prostu, no niestety, no cztery miesiące była nieużywana. Siła w niej spadła yy, no znacznie, jest to odczuwalne podczas treningów. Najbardziej wyczu-, wyczuwam to przy wszelkich wyciskaniach, kiedy yy, prawa ręka praktycznie w ogóle się nie męczy, a lewą centralnie odcina. Jeszcze co się zmieniło u mnie na pewno, jeżeli chodzi o tą kontuzję, nie mogę opuścić bardzo nisko, bo jednak ten wzrost trzyma, nie jest rozciągnięte. No i tak samo przeprostu, wyprostu nawet pełnego nie mogę zrobić, ze względu na to, że ten wzrost gdzieś tam trzyma ten łokieć, to ścięgno jest troszeczkę krótsze, będą musieli tam doszyć. Także odczuwalne jest to, no ale niestety, no muszę się nauczyć z tym żyć, trenować, jakoś tam będzie dobrze, nie? To słuchajcie, następne ćwiczenie, jakie będziemy robić, yy, zrobimy tak samo w, w ćwiczeniu łączonym, jedno z góry, jedno z dołu. Zrobimy tak, yy, z dołu zrobimy przyciąganie w sumie yy, dwóch rączek oddzielnych wyciągu dolnego. Będziemy mogli bardziej dopinać łopatki w tej fazie yy, ściągającej i rozciągniemy to fajnie. I drugie ćwiczenie zrobimy yy, na, skorzystając z wyciągu górnego, zrobimy na linkach i zrobimy po prostu standardowe rozciąganie całych mięśni najszerszych. Tam nawet prostowniki też się naciągają przy tym, ale głównie chodzi o mięśnie najszersze.
Ja tak zasugerowałem, bo ostatnio właśnie zrobiłem to połączenie i bardzo, bardzo przyjemnie to czuć. Tylko trzeba się nauczyć, tu akurat w przypadku linek, yy, pracy tym mięśniem, a nie szarpaniny, bo tu linki to jest zupełnie inna para kaloszy. Czuję się trochę jak muł taki bagienny po zawodach, bo e, nie uzupełniłem jeszcze dobrze kalorii, nie czuję dobrze mięsienia, ale przyda mi się ten trening, bo e, troszkę się wypocę, zbędną wodę jeszcze gdzieś tam wywalę, poruszam już układ krwionośny, który po prostu sobie śpi, no i organizm powoli zacznę wrzucać na malutkie obroty. Będzie? Dupa. Dupa. Jest gol! Nie wiem, kto to strzelił, jakiś, po, jakiś koleżka z reprezentacji Polski.
No, gol.
Gol.
Michał mówi, że brzuchy mamy wywalone. Co oznaka? Palumboizm. <laughs>
To jest, to jest, choro, to jest choroba dwudziestego pierwszego wieku. Dopiero co wyleczyłem, bo dwa dni temu nie miałem i znowu mam. Ja już nie wiem, ja po prostu chyba jedyne co to yy, deskę, gwoździe i do trumny. Jeszcze dołożymy prawdopodobnie delikatnie ramionka, ale tak tylko, żeby, żeby je delikatnie pobudzić, tam bez żadnego szału. Żeby, żeby dobrze w kamerze wyglądało i w ogóle, żeby pokazać, że coś ćwiczymy, tak, że nie ściemniamy. To jest jedno z najtrudniejszych ćwiczeń do wykonania, jeśli chodzi o technikę.
Ja zauważyłem, że praktycznie dziewięćdziesiąt procent osób, które wykonuje to ćwiczenie, trenuje nie wiadomo co. Ja nie wiem, co oni trenują, naprawdę. A też już nie jestem taką osobą, żeby ustawiać, pytać, bo nieraz chcąc dobrze wychodziłem na wroga.
Tył barku z kapturem.
Tył barku?
No.
Ale ja chciałem na najszerszy jeszcze jedno.
Jeszcze całkiem najszerszy?
Tak, tak, tak. Wiesz co bym zrobił? Ściąganie za kark bym zrobił.
A ja za karku nie zrobię, bo mi w barku coś strzeliło ostatnio, coś mi też ścięgno mi tam przeskoczyło.
Aha, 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 aha.
To było właśnie za karku ćwiczenie właśnie.
Aha, aha. No, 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 no.
Tak. Że ledwo dochodzę do siebie, także ja już nie muszę.
Maszyna?
Możemy zrobić tą maszynę.
Możemy zrobić, dobra.
Ale y, to samo jedno?
Samo. No, trzy, trzy seryjki.
A kaptur?
Na sam...
No to nie lepiej już wyłączyć to z kapturem?
No to dobra.
A kaptur jak robimy?
E, ja robię na linkach. Spróbuj sobie tak na, na tym, co jest tu.
Ale czyli cały stos i robimy tak.
Tak, tak. Wąziutko.
Ale na tych dwóch łapkach?
Na tych dwóch łapkach, no.
Dobra.
Trzeba się gdzieś podpiąć pod kontakt, bo jestem bez prądu. Dobra wymówka, żeby zjeść sushi. Ale ja tak mówiłem tobie, szanowny panie kamerzysto, że trafimy na godzinę, w której ja będę miał zejście. I to się sprawdziło, bo prąd po prostu odleciał na maksa. E, dlatego nie ma sensu wtedy e, kończyć czegoś, co jest po prostu niebezpieczne. Ja, ja czuję, że trzeba zakończyć trening, ewentualnie minimalnie, delikatnie, bicepsik, e, lekkie cardio, żeby pobudzić układ krwionośny. I idziemy żreć, i idziemy żreć.
Właśnie przy tym ćwiczeniu prawej ręki w ogóle nie czuję, a lewa mi odcięła. dziesięć ruchów zrobiłem i lewa już nie miała siły, a prawej w ogóle nie poczułem nic, nie? I to są takie właśnie wnerwiające sytuacje na treningu, ale cóż, no nic nie poradzę, nie? Słuchajcie, zauważyliście przy tym ćwiczeniu, jak podciągam drążek modlitewnika, nadgarstki kierowałem do zewnątrz, żeby odciążyć mięśnie przedramion. Gdy doginam tak, nadgarstki ściągają się i przedramiona włączają się do roboty. Odciążałem, kiedyś usłyszałem to w jakimś wywiadzie u Schwarzeneggera, że na modlitewniku kierował nadgarstki do dołu i wtedy tylko bicepsem yy, się ciągnie, mięśnie przedramion zostają wyłączone. Tak to wygląda.
No, samo poczucie jest ekstra. Wody nie nabrałem, bo nie miałem z czego, bo jadłem same tłuszcze i białka. Dopiero dzisiaj tak walnę sobie troszkę więcej tych węglowodanów, bo zjemy sushi. Siedzi mi to na brzuchu, bo to zupełnie inne jedzenie niż do tej pory i organizm generalnie ma problemy, żeby sobie to przetrawić. Ale wody, wody złapałem tylko troszeczkę, nic więcej. Czas na aerobki, bardzo delikatne, tak żeby to serduszko troszkę pobiło, nie? A później, no, bo Patrycjusz nie musi.
On, ja nie.
Bo Patrycjusz generalnie...
Ja jestem na masie, odbudowuję masę.
Tak, i Patrycjusz na masie ma taki, taką skórę jak ja na ostrej rzeźbie.
Nie, nie przesadzę.
<laughs> Bo prawie zawsze tak jest.
Jeszcze dziesięć minutek na bieżni, żeby całe ciało pobudzić, a nie tylko nogi. Skończyliśmy trening, jemy sobie sushi tutaj w, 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 w okolicznej knajpce, yy, dlatego że mam problemy z zatokami, a, a niby zarobiście je przetyka, to jest tylko taki powód. No i sushi, dlatego że dobrze suszy, tak, czyli można się dobrze na tym wyrzeźbić. Nie no, żartuję. Niby, do, niby, niby dobre żarcie takie. Wybraliśmy mniejsze zło. Znam jeszcze tu Patryk Górecki, który też nagrywa dla K F D. No i Patrycjusz. Mamy wszyscy teraz palumboizm, ale opłaca się mieć palumboizm od sushi. Zajebiście smakuje, no zobacz.
O. Pięknie.
Palumboizm z kratką, tak, z, z grillem palumboizm mamy.
Z grillem. Oponka z grillem.
No dobrze się spotkać w wspólnym gronie, w wspólnym towarzystwie, zjeść coś w miarę dietetycznego i żegnamy się, spadamy. Żeby się odkładało na noc, no.
Zabijamy na chatę.
No, sprawa.
Dobra.
Narazka.
Siema.
Strzała.